To krówka. Jak się... Jak się ryczy, no jak? Mm. Jak się ryczy, no? Jak?
Dzień dobry, kochani. Za chwileczkę Państwu zademonstrujemy, jak się kiedyś kopało ziemniaki zwane kartofle. Do tego celu służyła motyka. To było coś takiego. O. Tam w oddali słychać krówka ryczy. Krówka daje mleko. A mleko na pewno kupuje się w supermarkecie, ale najpierw musi dać go krówka. Nie mylcie dzieci tego, że tylko mleko jest w supermarkecie. Najpierw to musi wyprodukować to mleko, nie? O, tu moja biedna żona męczy się z chwastem. Tak się kiedyś walczyło z chwastem. Naturalnie. Wyrywało. O. Taką motyką. Taką właśnie motyką. Szukało się ziemniaków i się kopało. Ruchem za, wiesz to zwrotnym wyrywało się. O.
Gdzie to rozgrzebujesz?
Trafialiśmy. I proszę bardzo. To są ziemniaki. Jak to młodzież mówi, chipsy. No chipsy. To najpierw te chipsy to trzeba wykopać. Zrobić i przerobić. Ale któż już o tym pamięta w dzisiejszych czasach. Ktoś kiedyś powiedział, z motyką na księżyc. Nie z motyką na księżyc, tylko z motyką na kartofle. Lub ziemniaki, jak to woli. O. A tu nie ma. Były kiedyś. Szukamy w poszukiwaniu zaginionych ziemniaków. O, tu mogą być. To jest wyschnięta macina. Podrywając ją, widzimy, że są ziemniaczki. Wbijamy motykę i wykopujemy. Proszę zobaczyć. Są? Są! Nie ma ich za wiele, aczkolwiek są. Ziemniaki. Nie mylić chipsy, lecz ziemniaki polskie, naturalne ziemniaki. Bardzo zdrowe. Proszę bardzo. Przepiękny krajobraz. Praktycznie już jesienny, bo mamy wrzesień. W oddali pasąca się krówka. Żona moja plewi chwast. Ja to nagrywam, upamiętniam dla wszystkich. Jeszcze ostatnie motyle. Tak ryczy krówka. Tam na polu stoi krowa, cierpi boju pełna mleka. Drogą biegnie Maciejowa, szosą jedzie dyskoteka. Do zobaczenia.